Dzień dobry Państwu. Witam tym razem z Poznania, z festiwalu Malta. Przywieźliśmy przedstawienie, które się nazywa Savannah Bay, Marguerite Duras. Jak Państwo widzicie, to jest bardzo skomplikowana scenografia, zrobiona przez wybitną scenografkę, moim zdaniem, czyli Aleksandrę Redę. W pewnym momencie prób, nie powiem, która z moich czterech aktorek, weszła na scenę i powiedziała: nie będę w tym grała. A ja mówię, a to znowu dlaczego? Dlatego, że są lustra i publiczność będzie patrzeć na lustra, a nie na mnie. Ja się zacząłem okropnie śmiać. I cała sprawa zakończyła się pozytywnie, ponieważ wszystkie cztery aktorki grają, jak się okazuje. I gramy to i w Krakowie, i w Warszawie, i w Poznaniu. To będzie ciężkie, bo przyszła pani Polony, więc ją uciszyć to będzie trudne. Mówicie coś do telewizji, czy idziecie sobie na chwilę?
Proszę bardzo, oczywiście.
Tu leży mikrofon. Ja nie musisz brać ani.
A co my mamy robić?
Nie wiem.
Dla mnie to najważniejszą rzeczą, jaka się zdarzyła, to to, że moja pani profesor stała się moją sceniczną koleżanką. Bo ilekroć zaczynałam startować do roli, to pani Ania mówiła: nie tak, nie tak!
A to małpa! <laughs> Te spotkania, mimo właśnie tego zderzenia i tego, że ja tam robiłam Ani uwagi jakieś, że Ania nie zawsze się z tym zgadzała. Ale muszę Państwu powiedzieć, że jak ostatnio grałyśmy, to sobie pomyślałam, Anka teraz jest taka, jaką chciałam ją widzieć jako swoją partnerkę. Więc powoli dochodziła do tego, ale jak doszła, to z wielką klasą.
Dzień dobry, jestem Igor Szugalejew, jestem aktorem i performerem z Białorusi. Dzisiaj byli jakieś takie flashbacki tego 20 roku, tak, a potem super emocjonalne wyrażenie, kiedy ja zobaczył, ile osób byli pobok со mną, dołączyli się do tego performatywnego gestu. To jest niesamowite, to jest taka wsparcie. <laughs> Da, no, bardzo wzruszony tym i bardzo wdzięczny i festiwalu. Prosto życzę wszystkim miłości, czuć miłość do świata. Do świata. <laughs>
Jesteśmy po spektaklu Narodziny Wrogości i te Narodziny Wrogości są o Ku Klux Klanie, rasizmie i II wojnie światowej. Tak naprawdę coś, co ja wyniosłem z tego spektaklu, że te wszystkie rzeczy wzięły się z braku miłości.
Ja się czuję jakoś tak spokojnie. Myślę, że było trochę burzliwie w trakcie.
Zapraszamy. <laughs> Chodź, chodź.
Coś przedstawić? Żeby tak.
Co było, jakie było pytanie? Świat w uścisku. Oj, to ewidentnie koresponduje. No to nawet mi się przypominają pierwsze słowa z książki autora Membe. Bardzo, bardzo czujemy to, że jest nas coraz więcej. Czujemy w związku z tym taką potrzebę oddzielenia się, budowania murów. To moim zdaniem bardzo koresponduje z tym hasłem festiwalowym. No i to jest ten farmakon właśnie, o którym Membe mówi, czyli jednocześnie lek i trucizna. To jest właśnie ten mur, to jest właśnie wojna.
Mam nadzieję, że to przesłanie tego spektaklu będzie pozytywne, dobre i niech ono trwa.
Właśnie odbywa się festiwal Malta. Kto w nim nie uczestniczy, ten jest ignorantem artystycznym.
Artystycznym. Także bądźcie z nami. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, moja koleżanka młoda jest poważną osobą, a ja jestem starym błaznem. Dziękuję bardzo.
Pani Anno, to pójdzie wszystko w telewizji.
A skąd?
No jak?
Właśnie to piękne.
Już, koniec. Rozbieram się, bo się uduszę.
Ty się rozbieraj.